Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Jako że jest niedziela, to oczywiście za żadną robotę się nie biorę, tylko spacer z Edziem. Dzisiaj to wyjątkowo długi się zapowiada, bo z grubsza taką trasę opracowałem. Zobaczymy, w którym momencie się zgubimy, żeby iść w inną stronę. Bazę mijamy lasem, baza jest tam i chcemy iść prosto i w prawo i takim dużym kołem wrócić. Takie wstępne obliczenia mi mówią, że to dwanaście kilometrów, a nawet trochę więcej wyjdzie. Nawet może i sporo więcej. Zobaczymy, czy tam się nie pogubimy, bo chcę iść w takie lasy, po których dawno nie chodziłem, a pewnie miejscami i nigdy. Co ty tam zwąchałeś? Idziesz ze mną, czy zostajesz tutaj? A, trzeba zaznaczyć teren i można biec dalej. Tylko nie ciągaj dzisiaj, nie ciągaj. Ja wiem, że to jest twoja ulubiona temperatura, kiedy masz najwięcej energii, bo dzisiaj rano to ja wiem, ze cztery stopnie, w nocy był mróz, wszystko pomarzło. Co zrobić? Troszkę się zima odbiła. Jest na tyle zimno, że pewnie nie będę w ogóle dzisiaj jemu wypuszczał. Te dwa, trzy dni najbliższe chyba posiedzą w domu, bo ma być zimno, w nocy przymrozki. No ale potem już ma być tylko cieplej i cieplej. No i będzie pierwszy dzień wiosny. Chyba zrobimy marzannę i się jej pozbędziemy. Edziu, mówiłem ci, żebyś nie ciągał. Mnie jeszcze ta ręka boli po przygodach z perełką, jak sobie pokaleczyłem. To już tydzień minął, a jeszcze się nie pogoiło do końca. Szczególnie na jednej kostce, ale to oszczędzę wam tych widoków nieładnych. Ale się goi, goi. Idzie do przodu. Dobra. Zacieśniamy, przyspieszamy. Przyspieszamy, a nie zacieśniamy. Przyspieszamy kroku, bo do nocy nie wrócimy, znając mnie, bo się pewnie ze trzy razy zgubimy. Było ostatnio trochę komentarzy, żeby brać kompas, mapę, to tamto, żeby się nie gubić po lesie, jak z nim chodzę. Ale ja wam powiem, że ja specjalnie nic nie sprawdzam na mapie, jak już wyjdę, bo przed wyjściem sobie z grubsza patrzę, gdzie iść, a potem to już specjalnie nie sprawdzam, bo ja bardzo lubię się zgubić w lesie, jak z nim chodzę. Te lasy wkoło mnie są na tyle fajne, że nawet jak się kompletnie zgubię, to po prostu wystarczy iść prosto, aby w jednym kierunku to dwa, góra trzy kilometry i do jakiejś tam drogi, czy miejscowości, czy jakiegoś takiego punktu dojdziemy, żeby wrócić. Także to nie jest problem, nie ma raczej opcji odpukać, żebyśmy na noc zostali. Wziąłem siateczkę na puszki ewentualne, no bo będziemy szli trasą, którą nie chodziłem. To jest szansa, że coś będzie. Już w tym tygodniu trzeba będzie jechać puszki sprzedać, bo już mi nie wchodzą do kontenerka. Trzeba wziąć magnesik, przebrać je i zobaczymy, ile zarobimy na tych leśnych poszukiwaniach. O, mijamy te pole, które mogę sobie wesoło użytkować i jest plan, żeby je zorać w tym tygodniu.
Może się uda, zobaczymy, jak tam pan gospodarz będzie z czasem, bo będzie orał u siebie i tak gadaliśmy, że może i by zajechał i mi tutaj zorał. Tylko zastanawiam się, co tutaj posiać. Albo tą saladerę, czyli seradelę, bo ona jest dobra na taki poplon, żeby trochę do kultury te pole doprowadzić. Albo coś innego. Jak macie jakieś fajne propozycje, co na słabiej glebie by urosło. No i dobrze, jakby to można było trochę przykosić nawet tak o, dla gęsi, kaczek, królików. To możecie pisać w komentarzach. No coś można by zasiać. Albo owies po prostu zasieje, bo to tanio wychodzi, no bo owies jest tani. Zasiać tutaj coś tam zawsze porośnie. Trochę się zbierze, trochę się wora. Zawsze wiecie, te pole się trochę podrówna, takich kęp nie będzie, dziur. Można spróbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moje początki gospodarzenia to. Niektórzy mówią, żeby zasiać sobie zboże takie, które będzie można zebrać, nająć kombajn, bym miał swoje zdrowe. Jak ty to zrobiłeś? Edziu, musisz się podkręcać, no. Sam się cały zaplątał w tą smycz. Swoje zdrowe, niepryskane i tak dalej, i tak dalej. No ja bardzo chętnie, tylko tutaj nieprzypadkowo wszędzie są lasy dookoła, bo klasa ziemi to szósta, kawałkami nawet szósta Z, czyli piach jak na plaży i słabo tutaj rośnie. No tu w okolicy się mówi, że ile wsiejesz, tyle zbierzesz. Także pewnie nawet najęcie kombajna by było droższe od tego, co by tam urosło. To jedno. A drugie to, że jak te pola były ileś tam lat nieuprawiane, no to trochę czasu by zajęło, żeby to doprowadzić do jako takiej kultury. To nawet przy gospodarzach, którzy dobrze gospodarzą i nawożą i odchwaszczają i tak dalej, i tak dalej, to zajmuje zwykle kilka lat, żeby to przynosiło jakieś oczekiwane efekty. No a przy szóstej klasie raczej to nie ma większego sensu, szczególnie jak się nie ma swojego sprzętu i do wszystkiego trzeba najmować, więc pewnie jakiś poplon się tam wsieje, a za rok, dwa może się w końcu dorobię tego Władimirca, no to już będzie można sobie tak gospodarzyć bardziej, wiecie, już tak bardziej pod zboże, no ale teraz dobrze chyba by było to zorać, wyrównać, pobronować wzdłuż wszerz, no i coś tam zasiać, tako żeby było jako taki właśnie poplon, bardziej z zamiarem użyźnienia chociaż troszeczkę tej gleby. No dobrze by było też pognojować i tak dalej, ale skąd tu brać gnój? Tu mało kto jakieś zwierzęta hoduje w okolicy. I już zawędrowaliśmy w lasy, których nie bardzo znam, ale patrzcie, tutaj też taki wał się ciągnie. No widać go i on no nie może być naturalny, bo jakby to powstało. Nie wydaje mi się. Ale żeby kilka kilometrów on się tak ciągnął i tutaj też. Ciekawe, od czego to może być. Kiedyś coś szukałem na jakichś starych mapach, takich rzeczach, ale nic, nic nie znalazłem.
Słyszałem, że to może były jakieś rowy przeciwczołgowe czy coś takiego, bo mniej więcej w tym lesie, gdzie jesteśmy, może kawałeczek dalej, tam dosyć mocno się tukli podczas drugiej wojny i tam w papierach się gdzieś zachowało, że kilka czołgów tutaj jedna czy druga strona straciła, już nie pamiętam, czy Niemcy, czy Rosjanie, ale że tutaj były na tyle silne walki, że tutaj była cała wioska, miejscowość i nic z niej nie zostało kompletnie, nie odrodziła się już po wojnie i teraz jest tam las, nawet ciężko jakieś, ciężko jakieś yy, pozostałości po niej zobaczyć. Oj, znowu ładne miejsce na maślaczki. Trzeba by to sobie zaznaczać gdzieś. No ale jak my chodzimy, nie wiemy gdzie i się gubimy, to na czym to ja zaznaczę? Ale muszę przyznać, że wyjątkowo czysty ten las. Torbę wziąłem, nawet jednej puszki jeszcze nie znalazłem i w ogóle żadnych śmieci nie widzę. Taki przyjemny mech. Trzeba będzie w sezonie grzybowym się tutaj pokręcić, bo skoro nie ma śmieci, to znaczy, że to nie jest jakoś mocno uczęszczane. No ale znając życie, jak nie jest mocno uczęszczane przez grzybiarzy, no Edziu, no czego mnie ciągasz? Chodź tu. Edziu. Nie pędź tak szybko, bo ja nie mam dwudziestu lat i mam stare nogi. Nie dam rady. Jak mnie tak będziesz męczył, to będę musiał wracać do domu, bo nie dam rady dalej iść. Albo zostanę w lesie. Na noc. O! Kruki chyba. Ciekawe, czy to te, co u mnie nad bazą krążą. O, coś tam się jednak zawsze znajdzie. Na darmo się nie nachodzimy. Zawsze coś się zarobi. Na ciągnik. Niedziela to tradycyjnie czas na podsumowania i plany. Z podsumowań, no to w końcu przyjechała, znaczy w końcu, no szybko przyjechała, ale już jest budka dla emu. Struśnik, strusilnik, emulnik, emulgator. Różne były propozycje, jeszcze sam nie wiem, za każdym razem inaczej tą budkę nazywam. No i jeszcze tak z tydzień będą w domu, a potem już spróbuję je tam przenieść, bo już w nocy ma być pięć siedem stopni na plusie. Na razie nie ma szans. Edziu, nie z tej strony drzewa. Oj. No tak, teraz pokręcimy się w kółko. O, bardzo ładnie, w tą stronę. Dobra, to chodź tędy teraz. Gdzieś z tej gęstwiny wyjdziemy na jakąś ścieżynkę może, co? Chodź. O czym to ja mówiłem? A, o tym emulniku. No, dobrze by było, żeby już poszły z domu, bo są coraz większe, coraz głośniejsze, coraz bardziej, wiadomo, hałasują, coraz częściej budzą. No, naturalna sprawa, ale jeszcze z tydzień i w tej budce by im za, bym im zawiesił promiennik, żeby je tam w nocy dogrzewał, w razie czego. Dni już mają być ciepłe, po kilkanaście stopni na plusie, to by mogły tam pójść. No i w przyszłym tygodniu, jak podsumowania to i plany, jak najszybciej chcę im zrobić wybieg. No dobrze by było już zrobić docelowo. Zrobię chyba z takiego płotu, tak jak mam płot wkoło domu, panelowego. Słupki, panele poskręcać.
No tam kawałek tak, żeby miały na pewno dużo, dużo większy od silek, no bo tu dużo większe zwierzęta, żeby miały gdzie biegać docelowo. Najprawdopodobniej zostanie parka, ale ładnie fiknął przez te drzewko. No zaczekaj na mnie, ja to tak nie skaczę. Także no emu, emu najważniejsze. Kolejna sprawa, kwoki. Jak uda mi się zorganizować jakieś jajeczka od jakichś kurek ozdobnych, to może i bym podłożył. Z tych kur, co wczoraj do późna zostały i siedziały w gniazdach, to oprócz jednej wszystkie zeszły, jedna na noc została, ale jak ją w nocy przymroziło, bo był minus, to rano zeszła z tych jajek. Zobaczymy, jak wrócimy na bazę, czy będzie siedziała, czy nie. Jak będzie, to poszukam po ogłoszeniach, może po znajomych się popytam, może ktoś ma jakieś ozdobne, ozdobne kurki. Tych moich mieszanek w tym roku raczej nie planuję wykluwać. O, a propos topinamburu. Ja to zawsze mówię tapinambur, nie wiem czemu. Wczoraj sadziłem. Sadziłem? Tak się mówi, jak się te bulwy wsadza w ziemię? No chyba tak, no przecież nie siałem. Ponad sześćdziesiąt tych bulw posadzonych. Dużo komentarzy, że będę bardzo żałował, bo to rośnie jak pesz i zaraz opanuje całą bazę. Na tym moim piachu to pesz nie rośnie, także jakby rosło tak jak pesz, to nic by pewnie <laughs> nawet nie wzeszło. Także zobaczymy, niech tam rośnie, cokolwiek to będzie dobrze, bo to sianie, czy trawy, czy kończyny i tak dalej, no to takie sobie te efekty przynosi. Wiadomo, piach, szósta klasa, szósta Z miejscami, to szału nie ma. Trzeba będzie czekać, może porośnie, jakby trochę popadało i tak dalej, to by było nieźle. Droga nam się skończyła, tutaj to jeszcze ładnie szła. A tutaj to już coraz gorzej. Zaraz znowu w jakąś gęstwinę wejdziemy i się poplątamy. Oczywiście, że już się zgubiłem, nie mam pojęcia, czy idziemy w dobrą stronę, ale tak patrząc po słońcu, to chyba w niezłą. Nawet. Ale gdzie jesteśmy? Nie wiem. W życiu tutaj pewnie nie byłem. Dobra, tu jest taka jakaś większa przecinka, to może się uda, bo w taką gęstwinę zawędrować z nim to nieprzyjemna sprawa, bo się zaraz będziemy plątali. Ale on mnie ciągnie tam, to może znalazł jakieś wyjście z tej sytuacji. O, ciekawe, czy podwójne drzewo przeskoczy. Ja, bez problemu. Na mnie poczekaj. Ja nie mam dwudziestu lat. Dobra, jesteśmy. Tylko weź mnie tak gdzieś wyprowadź, nie w krzoki, no. Bo po krzokach to mi się nie chce chodzić. Słyszysz? No tu jest jakaś ścieżynka, mówisz? A, to chyba taka bardziej przez zwierzaki wydeptana. A tu nie ma jakiejś? Nie. Lipa, chociaż tam jest trochę prześwitu dalej. W którą stronę by tu iść? Chyba w tą. I dopiero druga puszka dzisiaj. Żywiec tym razem.
Dobra, jako tako wyszliśmy, ale muszę przyznać, że naprawdę bardzo, bardzo czyściutkie te lasy. Trzeba będzie tutaj pochodzić za grzybami. Chociaż, już chyba coś wspominałem na dzisiaj, jak są takie czyste, to znaczy, że mało kto tutaj chodzi na grzyby. No i jak mało kto tutaj chodzi na grzyby, to pewnie jest mało grzybów. No ale może po prostu mało uczęszczane miejsce, może samochodem nie da się nigdzie blisko dojechać, co jest całkiem możliwe, bo jakichś większych alejek od dawna nie mijamy. To wiecie, im dalej od drogi, tym mniej grzybiarzy. Może, może, ale do sezonu grzybowego to jeszcze daleka droga. Do bazy też daleka droga na pewno. No gdzie tam? Tędy. No, bardzo ładnie. Tak kombinuj, żebym ja przelazł. O, w końcu jakaś ścieżynka nam się trafiła. To idziemy nią. Ale to chyba jest ta ścieżka, co ja na grzyby chodzę. Na moją ulubioną miejscówkę. Tak mi się coś wydaje. To my byśmy takie koło wielkie zrobili? Możliwe. Ale to już bym wiedział, gdzie jesteśmy. To niedobrze. Jeszcze chętnie bym się trochę pogubił po tym lesie. Bo ja lubię. No pewnie, że tak. To jest ten wał, za który tam o, chodzę na grzyby. Jedna z moich ulubionych miejscóweczek. Tak zawędrowaliśmy, no. Tego to się naprawdę nie spodziewałem. Chociaż tak po słońcu patrzeć było to realne teraz, myślę. Dobra, chodź ścieżynką, nie idziemy w żadne gęstwiny, bo już starczy nam tego plątania się dzisiaj. Ale za to może do Królewa się przejdziemy. Chleba nie ma, może bym chleb kupił, tam chyba sklepik na wsi będzie czynny. Albo inaczej jeszcze przejdziemy. Może do innego sklepiku na wsi. O, to nie głupie. O, chyba będą tu coś przecinać troszeczkę, bo za gęsto jest. W sumie to dobrze, by się wygodniej tutaj chodziło, tylko ten rok, co będzie przecinane, to pewnie będzie się chodziło gorzej, ale dużo, dużo tych drzew pozaznaczanych, no bo tutaj no za gęsto to rośnie, za gęsto. A tak to się rozrzedzi, będzie wygodniej z nim na grzybie chodzić. I trzecia. I tym sposobem las nam się skończył. W tą stronę nie, ale szliśmy w tą. Jest koniec lasu, czyli jak tak po mapie kojarzę, to kawał drogi od chałupy odeszliśmy. Ale jest bardzo przyjemna pogoda, bo jest zimno, ale jak się idzie takim wartkim krokiem, to jest ciepło. Czyli jest tak rzeźko i przyjemnie. No dzisiaj to chyba z pięć godzin machniemy. pięć godzin, z pięć kilometrów na godzinę. Uuu, to byłby piękny wynik. Zobaczymy, kiedy on się zmęczy. Jakaś woda by ci się przydała, co? Mi też już w gardle zaschło.
Coś się pomyśli. Nie wziąłem nic ze sobą. Bardzo mądrze. Ale tak idziemy, idziemy kawał drogi i cały czas te drzewa są poznaczone. U, to wiele hektarów by tutaj było ciętych. O ile to to oznacza, bo ja to się nie znam. No ale tak mi się wydaje, że to są znaczone drzewa, które będą do wycięcia. No to w takiej gęstwinie, gdzie ja na grzyby lubię chodzić, to by się trochę rozluźniło. Tylko pytanie, czy tej ściółka się nie przeora przez te wycinanie, bo to pewnie te duże maszyny przyjadą. Tak to zwykle bywa. Tak tą ściółkę troszkę zmielą, to przez parę lat może być tutaj słabiej z grzybami. No czas pokaże. O, sarna nam przed chwilą przeleciała drogę. Edziu niestety zauważył, to trochę ciągnie, ale muszę przyznać, że albo już się zmęczył, albo jest duża poprawa, bo już nie wyrywa ręki, jak zobaczy takiego zwierzaka. Trochę tam węszy, trochę wiadomo, że będzie pociągał, ale tu już nie ma porównania z tym, co było wcześniej. Może już się nauczył, że jest ta smycz, już nie ma co szarpać i tak za nią nie poleci. Ta smycz to odpukać się nie urywa. Jak miał wcześniej takie słabsze, jeszcze tych zwijanych nie używałem, to parę razy urwał. I wchodzimy do miejscowości, to zajdziemy do sklepiku. Wodę mu wezmę. Sobie też wezmę coś do picia, bo... O, puszeczka. Ale ja odstawiłem torbę z puszkami, sobie schowałem tutaj po drodze, bo tak trochę siara do sklepu iść z torbą z pustymi puszkami. To ją zostawiłem, tylko mi przypomnijcie, żebym ją zabrał, żeby nie było, że ja zbieram puszki w lesie i w lesie zostawiam. Także weźmiemy sobie jakąś wodę, coś do picia, bo widzę, że on dyszy, a i mi już sucho w gardle, bo dzisiaj to wyjątkowo dużo kilometrów już zrobiliśmy, a do chałupy też daleko. No z piątka stąd, idąc najkrótszą drogą, to z pięć kilometrów gdzieś. Udało się, sklep odwiedzony, chlebek zakupiony. Chodź, Edziu, mam dla ciebie wodę. Nie mam dla ciebie miseczki. Napijemy się z ręki, ale żeś mi oślinił kamerę. No, widzę, że chce ci się pić, widzę, masz. Patrzcie, jak ładnie pije z ręki. Może nie jest to najwygodniejsze, ale lepiej tak niż wcale. Chcesz jeszcze? No tu, z ręki pij. Bo mi się woda zaraz skończy. A to już dopij do końca. Wiem, że się więcej wylało niż się napiłeś, no ale zawsze coś. Teraz znaleźć tą siateczkę, gdzie ja ją zostawiłem. Co? Gdzieś tu chyba. Jest siateczka. Nikt nie ukradł przez ten czas. O dziwo. Nie no, my tu żywego ducha w lesie nie spotkaliśmy dzisiaj. Mimo tylu przebytych kilometrów, ale chyba już się pomału kierujemy w stronę bazy, bo to jeszcze kury trochę niech sobie polatają po podwórku. O, i spotkaliśmy dwie pierwsze osoby. Dwóch panów sobie biegło. Trenowało.
Można by taki potrenować jak i oni. Na razie spacery, ale dzisiaj to będzie tych kilometrów. A pod sklepem przypomniało mi się, że mam taką aplikację, co mierzy prędkość i odległość, bo zegarka nie mam żadnego. Znowu mi się urwał pasek w tym zegarku, co mierzy kroki. To nie będę wiedział, ile dzisiaj przeszliśmy. A to w sumie żadna różnica, ale z drugiej strony trochę szkoda, bo dzisiaj to idziemy na rekord, na pewno. Ja już czuję po swoich nogach, bo to takim dużym kołem tutaj przyszliśmy, gdzie najkrótszą drogą jest z pięć kilometrów. No pod sklepem włączyłem ten miernik, to zobaczymy, ile, ile nam wyjdzie do chałupy, bo już chyba idziemy krótszą drogą. Oj, powiem wam, czuję w nogach ten dzisiejszy spacerek. Troszkę kilometrów się zrobiło. To już nie ta forma, co kiedyś. Ja nie mam dwudziestu lat i mam stare nogi, co zrobić? A w swoim życiu przeszedłem trzy pielgrzymki. Raz z Suwałk do Wilna, raz z Łomży do Częstochowy i raz ze Szczecina do Myśliborza. Ta do Myśliborza to taka króciutka, ona tam trzy czy cztery dni trwała, no ale wiadomo, to było kiedy? Z dwadzieścia lat temu. To jak na Litwę szliśmy, to chyba jeszcze w Unii nawet nie byliśmy. No to ponad dwadzieścia lat temu. Leci ten czas, leci. Ale no wtedy to wiadomo, człowiek miał młode nogi, to się leciało. Elegancko. Tam był taki jeden odcinek, nie pamiętam na której pielgrzymce. To było czterdzieści pięć czy nawet trochę lepiej kilometrów w jeden dzień. I się przeleciało, i nogi nie bolały, i siły były. No ale kiedy to było? A my tutaj zaraz zobaczę, ile od sklepu zrobiliśmy. Od sklepu mamy trzy trzydzieści. No i tak by się zgadzało. Średnia prędkość pięć, a mierzy on czterdzieści minut dopiero. Jest gdzieś koło czternastej godziny, a wyszliśmy. No tak poranny oporządek, śniadanko, kawka na spokojnie i wyszliśmy. To jak przeliczyć te godziny, to, to by było dużo kilometrów, ale żałuję, że nie włączyłem tego przy wyjściu z domu, bo dzisiaj chyba rekordowa odległość, bo i rekordowe tempo, bo jak się idzie szybko, to jest ciepło. Także idziemy. Puszka. Dobra, ona zostanie na następny raz. Już nie chce mi się schylać. Idziemy już prosto do chałupy. Zostało z półtora kilometra, to już z górki. Może nawet kilometr. No zobaczymy, ile to wyjdzie. I będziemy w domu. Kurki się puści na zielonkę. Po czternastej to akurat, bo teraz już dzień jest dłuższy. Schodzą się do kurnika dopiero po siedemnastej. No niedługo chyba będzie równo noc.
Chyba tak, nie? dwudziestego pierwszego marca, dobrze mówię? Pierwszy dzień wiosny to chyba równonoc. A potem aby do czerwca, aby do nocy kupały. Czerwiec to jest przyjemny miesiąc. No najgorsze te miesiące się przetrwało, jakoś się udało. I zbliża nam się najprzyjemniejszy czas w roku, czyli wiosna i lato. Jeszcze coś zwąchał. Jest dłuższy postój. Tylko nic nie jedz. O, jak nie jesz, to dobrze. Rozrzuć ładnie zapach. Ja to nie mam pojęcia, czym ty jeszcze sikasz. Ty już sikałeś na tym dzisiejszym spacerze pięćdziesiąt razy, to lekko. A wypił ile? Pół litra. Pół litra wypił, jak idzie wartko i się nie zatacza. No ale połowa to się rozlała, bo to z ręki na przyszłość trzeba brać miseczkę. To wtedy ma większy sens, bo tak to on tam więcej sobie język pomoczył niż się napił. No ale to taki niespodziewany był aż taki długi spacer. No myślałem, że tam dzisiaj będzie dycha dwanaście, a nie tyle, bo myślę, że tam między piętnaście a dwadzieścia, ale to takie rzucam, bo y, tam ze sklepu teraz idziemy mniej więcej najkrótszą drogą do chałupy, no ale wyszliśmy z bazy w kompletnie przeciwnym kierunku. Także tych kilometrów musiało być dużo więcej w tamtą stronę niż w tą, jak wracamy. No ale czuję po sobie się aż zziajałem. Ale trzeba korzystać, póki pogoda jest taka dobra. Dobra dla Edzia, bo dla mnie to by mogło być cieplej. Bo jak przyjdą upały, te gorące dni, no to bez szans jest zrobić tyle kilometrów. Bo on to by się zamęczył, jak jest gorąco, to mu się nie chce aż tak latać. To on przejdzie tam pięć powiedzmy i już się włóczy za mną. A dzisiaj przeszliśmy dużo więcej. No już robi coraz częstsze postoje, to sobie coś powącha, to tego, ale jeszcze leci przede mną, czyli sił ma więcej ode mnie. No a ile on jest młodszy. Ale to też jest część mojego planu, żeby wszystko wkoło bazy z nim obejść, tak w promieniu mniej więcej pięciu kilometrów co najmniej, bo to taka refleksja mi naszła, jak ten piesek przybłęda u mnie się zjawił, że właśnie dobrze, żeby on na taką odległość mniej więcej kojarzył, co gdzie jest. Ciekawe, czy psy mają taką pamięć, że zapamiętują, jak do domu wrócić. Bardzo możliwe, że tak, bo jak pobłądzimy, to on często mnie prowadzi w stronę, w stronę chałupy. I chodzi mi o to, żeby on jakby kiedyś gdzieś uciekł, coś się zdarzyło, podkopał czy coś, gdzieś poleciał, to żeby tą drogę powrotną do domu jakoś tam kojarzył, żeby tą okolicę też jakoś tam kojarzył, bo można by, wiecie, w koło bazy zrobić pięć kółek I odległość by wyszła ta sama, ale dalej to zawsze i on pozna okolice, ale też ja poznam okolice, no bo wiadomo, ja nie jestem stąd, nie znam tutaj jeszcze każdej ścieżynki, a dobrze by było znać, no nigdy nie wiadomo, co się kiedy przyda, a na pewno się przyda na sezon grzybowy, bo już tyle miejscówek na sitarze, które bardzo lubię, poznałem, że no jak będzie ładnie padało, to będzie rekordowy sezon, no bo już znam bardzo dużo miejsc, tylko w których jeszcze nie byłem w sezonie grzybowym, ale też te sitarze, mam jeszcze pół zamrażalnika tych grzybów i nie mam co z nimi zrobić. Nie bardzo mi się chce gotować, można by bigos czy coś, ale to może jak jakaś większa liczba gości się zapowie, to będę miał komu rozdać, bo takie gotowanie tylko dla siebie to no to już mi się nie chce, wam szczerze powiem. No i nawet się ugotuje czy uwędzi i będzie super pyszne. No i co z tego, jak ty, tylko ja zjem. Ta nie sprawia takiej frajdy, jak gotowanie dla kogoś. sto metrów i będziemy w chałupie. Oj, długi to był spacer. Rekordowy. Tak podejrzewam, no ale szkoda właśnie, że nie mierzyłem od wyjścia i ten zegarek mi się zepsuł, to, to znaczy zepsuł. Zegarek to się nie zepsuł, pasek się urwał. To go nie noszę, tego co mierzy odległość. To nie wiemy, ile przeszliśmy. A że błądziliśmy, to nawet na mapie jak sobie wyrysuję, to się nie dowiem. Trudno, dowiemy się za tydzień. Czekaj, odepnę cię ze smyczy. Nie mów, że ty jeszcze masz tyle siły. Proszę. Biegnie się napić, czy za piłką? Nie, chyba się napić i to już tak powolutku, powolutku. Tak, prosto do wiadra przyszedł i, i pije. Wcale mu się nie dziwię. Ile nam tutaj wyszło kilometrów ze sklepu? Tutaj mamy, no niecałe, cztery przecinek siedem w godzinkę zrobione. Zatrzymaj, wystarczy. No ale to wiadomo, to była jedna, może czwarta już powrót ze sklepu naszego dzisiejszego spacerku. O, perełka aż wybiegła nam na przywitanie, tyle czasu nas nie było. No dobra, obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy, niech sobie pobiega po zielonce. A my idziemy zobaczyć, jak tam kwoki, czy siedzą, czy nie siedzą, czy co tam u nich słychać. Tutaj ta kurka siedzi twardo, ale widzę, że jedno jajko rozbiła.
I nie wiem, chyba je zjadła, albo tak po prostu wyrzuciła z gniazda. Kury to często wiedzą, które jest niezalężone i je wyrzucają. Tutaj widzę, że wyrzuciła jedno, nawet nie będę jej zabierał. Jak chcę, to sobie obdziubię tą skorupkę. A tutaj koleżanka jak rano zeszła, to widzę, że nie siedzi. Ale patrzcie, co tutaj się wyprawia, ile tu jest jajek. To z dwóch dni, no bo wczoraj siedziała, to nie zabrałem tych spodni. No i dzisiaj widać dołożyły w jednym gnieździe dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Ładnie. O, perełka, ale mnie wystraszyłaś. Jeszcze tylko lecę szybciutko, zobaczę, czy silki dzisiaj coś złożyły, żeby im na bieżąco zabierać, odkładać do domu, codziennie przekładać o czterdzieści pięć stopni, żeby nie były w tej samej pozycji, bo widzę, że na dniach pewnie będą kolejne kwoki, to by najlepiej było jajka silek im podkładać. Prawda, królice? Co tam, biegacie sobie? Gniazd nie budujecie? A trochę grubiejecie? Tak mi się wydaje, ale na ile to mi się wydaje, a ile naprawdę? Co tam u was? Wszystko w porządku? U króliczków też? O, łatek coś sobie tam zajada. Wodę macie, paszy to macie, bo rano wam zasypałem wszystko do pełna. Sianka też wam nałożyłem do pełna. Dobra, macie tutaj jakieś jajka? Coś tutaj widać? Nic nie widać kompletnie. Ani tu. Jest! O, są dwa! I dwa są dzisiejsze, bo rano nie było żadnego. Piękna sprawa. I już chowamy. Bardzo ładnie. Panie kogucie, weź mnie nie bij. Nie bij mnie, kogucie. No weź, teraz to mam. Adidasy też ci nie pasują, żadne buty ci nie pasują. Ale w tych to aż czuję na palcach, jak mnie dziobiesz. No weź, to moje jedyne buty wyjściowe. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro, na siódmą rano. Jutro poniedziałek, dzień gospodarczy. Zobaczymy, ile się tam uda im wysprzątać. Na razie, cześć! Za zimno jest niestety, żebyście na dwór poszły. Teraz to dwa, trzy dni musicie posiedzieć w chałupie. Co zrobić? Też bym wolał, żebyście były na dworze.